Witam kochani, ponownie spotykamy się. Dzisiaj chciałam troszeczkę powiedzieć informacji na temat tak zwanych nieproszonych gości, bo nikt ich nigdy nie zaprasza, a możemy ich mieć, czyli o pasożytach w naszym organizmie. Czemu właśnie ci nieproszeni goście, nieproszeni autentycznie, bytują w nas? No, przyczyny są różne. Jedną z przyczyn jest to, co jemy, czyli nasze pożywienie, właściwie które na dzień dzisiejszy jest bardzo antyodżywcze, czyli niedobór pierwiastków, który spowodowany jest ubogo odżywczą, w wartości odżywcze żywnością, może być źródłem czy siedliskiem bardzo korzystnym dla wszelkiego rodzaju organizmów patogennych. Jeżeli organizm jest zdrowy, jeżeli nasz układ trawienny posiada dobrą florę bakteryjną, to nawet jeżeli z zewnątrz zarazimy się jakimś pasożytem, to on nie będzie długo bytował w naszym organizmie, po prostu szybko go opuści. Natomiast jeżeli warunki będą sprzyjające, czyli głównie chodzi tutaj o zaburzenie flory bakteryjnej w naszym układzie trawiennym, w jelitach, oj, to mogą zostać na bardzo długo i mogą być przyczyną różnych, różnych dolegliwości, z którymi poszczególnymi dolegliwościami możemy chodzić do różnych specjalistów i właściwie próbować się leczyć. Mało tego, bardzo często jest tak, że czujemy, że nie jesteśmy zdrowi, natomiast wyniki badań, które sobie robimy, pokazują, że w zasadzie nic nam takiego nie dolega. Jeżeli macie taką sytuację, to prawdopodobnie macie właśnie te organizmy patogenne w sobie. Organizm zakwaszony to jest właśnie takim środowiskiem bardzo sprzyjającym. Zakwaszenie, jak już wspominałam w poprzednich odcinkach, może brać się z tego, że spożywamy na przykład za dużo cukrów, za dużo białka, czyli kwasotwórczych produktów, za mało zasadotwórczych. Z drugiej strony to są też nasze myśli i emocje, które doprowadzają do zakwaszenia naszego organizmu. Czyli tutaj proponowałabym sprawdzić, zrobić sobie, poobserwować swój organizm po prostu. Jeżeli mamy na przykład, bo tych objawów będzie bardzo dużo, nie wiem, czy wymienię je wszystkie, prawdopodobnie nie, ale takie najbardziej znane to są różnego rodzaju alergie.
Niewiadomego pochodzenia, niewiadomych przyczyn, prawda? To są alergie. To będą różne objawy skórne, łącznie z łuszczycą. To będą bóle różnego rodzaju, bóle głowy, to będzie kaszel, to będzie katar, to będzie ból gardła, ucha i szereg innych dolegliwości, które tam będziemy w jakiś sposób starali się likwidować. Czasami wystarczy, a może nie wystarczy czasami, tylko trzeba zaprowadzić dobrą florę bakteryjną w jelitach. Jest to klucz w ogóle do zdrowia. A jak mamy dzisiaj? Właściwie kto je kwaszonki, kto je kiszone, kwaszone, takie prawdziwe, nie te kupowane, mam na myśli te ogóreczki i kapustę, które kupujemy w wiaderkach. Ja to omijam, nie kupuję tego, dlatego że to też jest zakwaszane sztucznie. Natomiast tu chodzi o taką fermentację, która w sposób naturalny się odbywa i właśnie te bakterie kwasu mlekowego, które tworzą się wówczas w tych kiszonkach, są bardzo sprzyjające dla naszego układu trawiennego. Jeżeli mielibyśmy dobrą florę bakteryjną w jelitach, to bylibyśmy okazem zdrowia. To są zdrowe jelita, czyste jelita, to są też czyste myśli. Tutaj przywołuje mi się od razu wspomnienie wykładu takiego ukraińskiego lekarza, który mówił, no jeżeli macie układ trawienny nieoczyszczony, jeżeli tam bytują robaki, no to jakie macie myśli też, prawda? No na pewno nie myślimy pozytywnie, tylko wręcz odwrotnie, czyli mamy tak zwane ciemne, czarne myśli. Często depresje również mogą być spowodowane obecnością pasożytów. No nie tylko dzieci, bo my uważamy dorośli, że właściwie w XXI wieku to niemożliwe, żeby w dzisiejszych czasach, przy takiej higienie, przy takich środkach czystości, żeby były pasożyty, a jednak są, właśnie dlatego, że nasz organizm jest takim bardzo sprzyjającym dla nich siedliskiem, gdzie układ trawienny pozbawiony jest właśnie tej odpowiedniej, dobrej flory bakteryjnej. Astma na przykład, weźmy taką dolegliwość, taki poranny kaszel gdzieś nad ranem, dziwny, bez powodu, będzie wskazywał bardzo często na obecność glisty. I tu glista jest dość takim dużym pasożytem, natomiast potrafi różne dolegliwości powodować, bardzo często właśnie objawiające się kaszlem i astmą, czyli niewydolnością układu oddechowego. W Polsce są robione badania na temat inwazji właśnie w organizmach, w populacji Polaków pasożytów i to tak mniej więcej, mówię to według doktor Wartałowskiej, Inwazja owsików, uwaga, jest około 95% ludności. Włosogłówki około 80% ludności, a glisty prawie 50%. Zakażenie lambliami już u niemowląt dochodzi nawet do 80%. Czyli jaki stąd wniosek? Że mamy zaburzoną florę bakteryjną. Taki wniosek jest przede wszystkim. I oprócz tego leki, które przyjmujemy, również będą sprzyjały środowisku zalęgania się i bytowania różnego rodzaju patogenów. Leki, antybiotyki, które czasami niepotrzebnie, może w nadmiernych ilościach spożywamy, bardzo wyjaławiają nasz organizm i powodują oprócz pasożytów również zagrzybienie układu trawiennego. I to jest bardzo niebezpieczne już, ponieważ szczególnie niebezpiecznym jest grzyb, biały grzyb Candida albicans. Jaka jest metoda? Jaka jest metoda taka najprostsza? Są też substancje, są chemiczne preparaty na pewno, a te proponowałabym wtedy, kiedy wiemy, że jest zakażenie już tak mocne, na przykład glistą, że zioła będą za łagodne na to, żeby wszystko w całości usunąć. Natomiast w większości przypadków można profilaktycznie robić sobie takie oczyszczania właśnie przeciwpasożytnicze, tak jak się zwierzątka profilaktycznie odrobacza, kotki, pieski. Szczególnie jeżeli mamy te zwierzątka w domu, to jest domniemanie, że będziemy również je mieć my. Bardzo często kotki są bywalcami naszych łóżek, śpimy z kotkami, dzieci całują kotki, zwierzątka, stąd też na pewno warto co jakiś czas zrobić takie oczyszczenie. W książce Chudnij z miłością do siebie opisałam tam kilka kuracji ziołowych właśnie. Jedną mogę powiedzieć, nawet taką najkrótszą, która utkwiła mi w pamięci w tej chwili, bazująca na trzech ziołach tylko, dostępnych w Polsce, piołun, wrotycz i goździki w równych ilościach. I to jako suchy, można powiedzieć, proszek można spożywać na łyżeczki. Suchy proszek nawet jest wskazany na przemian z naparami czy wywarami z ziół, dlatego że będzie penetrował również te miejsca w jelitach, gdzie są już złogi kałowe. Proszek będzie jak gdyby dłużej tam przebywał i może spowodować niszczenie właśnie pleśni, grzybów i pasożytów. Czyli w równych ilościach piołun, wrotycz i goździki, jedzony na łyżeczki, popijany wodą. Jest to kuracja w sumie z przerwą tygodniową trwająca 20 dni, czyli 10 dni, przerwa tydzień i następne 10 dni, gdzie zaczyna się od jednej łyżeczki właśnie tego suchego proszku spożywanego przed posiłkiem. Następnego dnia się wprowadza dwie i potem na trzech łyżeczkach idzie się już jak gdyby do końca tej kuracji. To tak na gorąco powiedziałam, taki przepis, który można sobie bardzo, bardzo szybko zrobić. Dla dzieci proponuję Szczególnie alergików, ale nie tylko dzieci, ale u dzieci to bardzo szybko wychodzi kąpiele przeciwpasożytnicze. Nasze babcie, to znaczy moja babcia, to dzisiejszego pokolenia to już trochę więcej, to tam pra dojdzie. Natomiast robiły kąpiele właśnie w ziołach przeciwpasożytniczych i w słomie owsianej. Ja dzisiaj tej słomy owsianej bym raczej nie zalecała, ponieważ nie wiem, w jaki sposób produkowane jest, uprawiane jest zboże. I też jest taka pułapka dzisiaj, no musimy na wszystko jak gdyby mieć uwagę też na zawartość chemii w roślinach, które są pryskane, żeby też nie zrobić sobie więcej szkody aniżeli pożytku. Dlatego też proponuję gotowy zestaw ziół, który można sobie kupić w sklepie zielarskim, parzyć te zioła i zrobić taką kąpiel. U dzieci, żeby nie robić szoku, mówię, polecam, radzę mamom, żeby mówiły, że będziemy likwidować alergię, czyli która alergia będzie wychodzić przez skórę, głównie włosogłówka w postaci takich cienkich, białych niteczek. A to się zdrapuje w bardzo prosty sposób. Dla zachęcenia można obejrzeć sobie film na YouTubie właśnie, który pokazuje, ile tych właśnie organizmów może bytować w nas i jak warto je naprawdę usunąć po to, żeby czuć się dobrze. Także u dzieci niejadków, dzieci alergików to najszybciej widać, co nie oznacza, że mężczyźni i kobiety nie mogą sobie robić takich kąpieli, to i owszem. U mężczyzn może nie wychodzić ta włosogłówka za pierwszym razem ze względu na grubość skóry. Natomiast u kobiet najczęściej, jeżeli to jest, a włosogłówka bytuje raczej w jelitach i jeżeli jest jej przerost, to po prostu jest w naszym organizmie, w mięśniach, stąd też bardzo łatwo usuwa się w czasie takiej ciepłej ziołowej kąpieli. Flora bakteryjna, proszę Państwa, jeżeli mamy alergię, pasożyty, starajmy się różnymi sposobami zaprowadzić równowagę właśnie, żeby bakteryjną równowagę, żeby tych tak zwanych niedobrych bakterii czy grzybów, bo one też w małych ilościach są potrzebne, żeby nie dominowały, a będą dominowały właśnie wtedy, kiedy nie dbamy o to, co jemy, kiedy w naszym pożywieniu przeważa ilość słodziutkiego, przetworzonego pożywienia. Proszę Państwa, pamiętajmy o tym również, jest to bardzo ważne, że nie tylko obecność samych pasożytów nie jest dla nas wskazana i nie jest dobra, ale również może nawet jeszcze gorsze jest to, co one produkują w wyniku przemiany materii. To są tak silne toksyny, które są dużo bardziej trujące, aniżeli właśnie one same, czyli te same pasożyty, ich produkty z przemiany materii są bardzo, bardzo dla nas groźne i to one właśnie powodują alergie, powodują uczulenia, powodują różnego rodzaju wysypki. Pamiętajmy o tym, jeżeli jest alergia, jeżeli domniemamy, że mamy pasożyty w sobie, Starajmy się doprowadzić w diecie do takiej równowagi kwasowo-zasadowej w tym, co spożywamy, czyli głównie bazować na zasadotwórczym pożywieniu, to są głównie warzywa, owoce, natomiast zmniejszyć ilość białek i cukrów na poniżej 20% nawet w całej tej proporcji, jeżeli weźmiemy 100 jako całość. Jeszcze na koniec chcę powiedzieć, że pasożyty to nie tylko te drobne organizmy, które w nas bytują, ale również często można powiedzieć to o ludziach, z którymi mamy złe relacje, które po prostu działają na nas negatywnie. Jest to też powód do tego, żebyśmy żyli w stresie, żyli w emocjach negatywnych, a te emocje negatywne powodują wzrost kwasów w naszym organizmie, a wzrost kwasów w naszym organizmie powoduje również zaproszenie dla bytowania właśnie tych nieproszonych gości, z którymi mamy problem. Życzę Państwu, abyście wykorzystali różne kuracje ziołowe, właśnie żeby usuwać głównie fizycznie te organizmy ze swojego organizmu, żeby wprowadzić dobrą florę bakteryjną. I tutaj takim lekarstwem, można powiedzieć, żywnością, lekarstwem będzie kefir i jogurt właśnie zawierający te probiotyczne, dobre bakterie, ale nie zawierające na przykład mleku w proszku, ponieważ również takie produkty są i one nie spełnią tego zadania właśnie, co naturalne kiszonki, kwaszonki, jogurty i kefiry. Dziękuję bardzo za uwagę.